Szczerze mówiąc, mam już dość tego obozu. Stęskniłem się za domem.
Tak, chciałabym wrócić do domu na weekend.
Popieram.
I my też. Dzieci, proszę o uwagę. Mam dla was wiadomość, która na pewno wam się spodoba. Ludziska, chcecie wiedzieć, co nasi bogaci uczniowie zmiażdżą samochodem? Zbierzmy 60 tysięcy lajków! Dziś rozpoczniemy konkurs przetrwania.
Co? Ale ja nigdy nie wygrywam konkursów. Nie chcę umierać.
Spokojnie, Jurek. Nikt nie musi umierać. To jest konkurs survivalowy na świeżym powietrzu. Co? Znowu pójdziemy do lasu kraść miód pszczołom? Nie, ja odpadam. Na razie lasu nam wystarczy. Zawody odbędą się tutaj, na tej polanie.
Chwała Bogu, nie musimy nigdzie jechać.
Zostaniecie podzieleni na pary i otrzymacie zadanie, którego tematem będzie przetrwanie w dziczy. Pani Johnson, przepraszam, ale co nam się miało spodobać? Co? Mówiła pani o wieściach, które nam się spodobają. A co, nie podoba wam się?
Nie.
Nie. Co za leniwe pokolenie. No dobrze. No to zwycięska para pojedzie do domu na weekend. Hurra! Będę w parze z Rosem.
Ej, chciałem z Jurkiem.
Przyjęcie do zespołu oszołoma zamiast kogoś z rozumem nie jest dobrym posunięciem. To ja będę z Julką.
To ja wybieram Stellę. Ma dużo pieniędzy i na pewno je wykorzysta, żeby wygrać.
A do czego ty mi w moim zespole? Dobrze, stop. Przeciwnicy będą ustalani tak jak w tych waszych fightingach.
Czyli jak?
Losowo.
A.
Kto wyciągnie karteczki z takimi samymi numerami, będzie w jednej drużynie. Na co się patrzycie? Bierzcie, bo zmarznę. Hurra! Tak jak chciałam! Ros to przeznaczenie! O rany, nawet się nie cieszysz z mądrego partnera. Co z tobą? A ja z Jurkiem, no na pewno wygram.
Że co, próbujesz powiedzieć, że jestem głupi?
Jeśli udowodnisz, że jest inaczej, pokonując Julkę, już nigdy tak na ciebie nie powiem.
Zresztą jak chcesz. Nazwij mnie garnkiem, ale nie wsadzaj do piekarnika. Moja babcia tak mawiała.
Jestem zaskoczona, że coś pamiętasz. Może jeszcze nie wszystko stracone.
Złocicka, będziesz w parze z Czarniecką.
Nie zgadzam się. Nie chcę być w drużynie z tym ponurakiem. Kogo nazywasz ponurakiem, bogata jędzo? Dobrze, już, przestańcie się kłócić. Kto nie weźmie udziału w konkursie, zostanie tu nie tylko do końca obozu, ale i do końca lata, zrozumiano?
Dobrze, dobrze.
Więc tak, pierwszy konkurs. Kto szybciej rozbije namiot? Start! No nie, to nie fair. Chłopaki są lepsi w rozbijaniu namiotów. Przegramy. Na twoim miejscu jakoś bym się tak niespecjalnie o to martwiła. Może i tak, ale Julka im przecież pomoże. Ona jest dobra we wszystkim. Nie martw się tak, Jędzo. Rozbijanie namiotu to jedyna rzecz, w której jestem lepsza od Julki. A niby jak? Razem z tatą jeździliśmy na biwaki przez całe dzieciństwo. Nauczył mnie, jak byłam mała, a teraz jeżdżę sama, odprawiać rytuały. Dobrze, dobrze, nic więcej nie mów. Po prostu to zrób, skoro umiesz. Tylko chodź, wyjdziemy z tego cienia. Tam jest słoneczko. Nie, ja chcę zostać w cieniu. Dlaczego zawsze chcesz być w ciemnościach? Nie, będziemy jak normalni ludzie, na słoneczku. Nie w cieniu, nie, na słoneczku. W cieniu, na słońcu. W cieniu nie będzie tak gorąco, bogata jędzo. Sama jesteś jędzą, nie musimy tam spać, tylko to rozłożyć. Gotowe! Pierwszy punkt dla Rosa i Julki. Uff. Jurek, a ty gdzie? W drugiej rundzie trzeba będzie zrobić ognisko bez pomocy, tylko z improwizowanych środków i zapałek. To łatwe, wystarczy zebrać odpowiednią ilość suchych gałązek. Co prawda może być trudno zacząć bez papieru, ale i tak damy radę. Słyszałeś to? Idź i pośpiesz się, zbierz te gałęzie, kiedy Ross jest wolny jak Pokémon. To naprawdę łatwe zadanie, dasz radę. Pośpiesz się, bo kto pierwszy wygrywa. Gotowe!
To nie fair, to nie jest prawdziwe ognisko. Prawdziwe ognisko powinno być z drewnianych patyków. Zasady nic o tym nie mówiły. Zadanie polegało na rozpaleniu ogniska, więc to zrobiłam. Jest ciepło, jest. Punkt dla nas. Ty chociaż chcesz wrócić do domu?
Chcę.
No to zacznij coś robić! Może nie zauważyłeś, ale jesteśmy ostatni. Kiedy się kłóciliście, ja przyniosłam 3 kłody. Waszym zadaniem będzie je przepiłować. To jest naprawdę nie fair. Chłopcy są o wiele silniejsi. Nie bądź jędzą, nie widziałaś? Oni nic nie robią w tych drużynach. Za to znam zaklęcie, które sprawi, że to drzewo samo się złamie.
O Boże.
W tamtej altance jest sporo różnych narzędzi. Wybierzcie te, które pomogą najszybciej uporać się z kłodą. Możecie wybrać tylko jedno. A ty czemu przyniosłeś siekierę? Używa się jej do ścinania drzew, a nie do piłowania.
Uspokój się, niczego nie rozumiesz. Widziałem w filmie o wikingach, zawsze tak robili z siekierami. I up, i up, i up.
Ta chyba po prostu pogodzę się z przegraną i przestanę marzyć o domu, mając takiego partnera. To nie tak, daj mi. Ty nie umiesz, daj mi. A ty niby umiesz, co? Proszę bardzo, patrz. No tak, tak, dawaj. Daj. Nie, to nie tak. Rodzice cię niczego nie nauczyli? Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Widzisz, Ros? Mówiłam, że ta piła będzie najszybsza. No spójrz.
Przecież nie zaprzeczałem.
Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa.
Gotowe!
Gotowe! Co? No dobrze, mamy na razie najlepszy zespół. Trzymajcie tak dalej. Ach. Nawet nie jestem zaskoczona.
<laughs>
Bardzo ważną częścią przetrwania w dziczy jest prawidłowe udzielenie pierwszej pomocy. Tak więc konkurencja będzie polegała na tym, kto najszybciej założy bandaż na głowę swojego partnera. Do was należy wybór roli, którą chcecie odegrać. Mam nadzieję, że wszystko jasne. Start! Ros, usiądź, ja się tym zajmę.
Nie ma nic do stracenia, siadaj. Siedź i się nie ruszaj. Halo, czy to prywatna karetka? Muszę natychmiast zabandażować głowę mojej koleżanki. Musicie jak najszybciej przyjechać na szkolny obóz. Jeśli przyjedziecie szybko, dostaniecie 3 razy więcej. Mamy to! Już prawie, prawie to mamy. Zaraz wszystko będzie gotowe. Są głupi, tracą czas, a my ich wyprzedzamy. Teraz nie będą mieli żadnych szans, a my już prawie wszystko mamy gotowe. Gotowe! Ale jak? 2 sekundy temu nie miałyście nic! Wy oszukiwałyście! A do kogo tam pobiegłyście do bramy? Wiesz, jeśli chodzi o ratowanie życia, to wszystkie środki są dobre. Moja koleżanka potrzebowała bandaża, a ja go tylko zapewniłam. Fu, fu, o. Więc zachowaj te skargi dla siebie. Wygrałyśmy. O, i jak? Chyba mamy 2-2. Kasia, Jurek, a wy jak tam? Kasia, co ty zrobiłaś? Wystarczyło tylko zabandażować głowę. I tak nie wygramy przez tego leniwego drania. Jest bezużyteczny, więc niech chociaż siedzi cicho. Dobrze, ostatnia konkurencja. Musicie pozyskać wodę w sposób naturalny. Co może być prostszego od odkręcenia kranu? Nie skarbie, jak będziesz w lesie, to nie będzie tam żadnego kranu. Ale natura dzieli się z wami wodą. A czy w ogóle istnieje jakiś sposób? Istnieje, ale trudny. Zwycięzcą zostanie ten, kto wyjaśni mi w prostych słowach, jak zdobyć wodę w dziczy przy braku jakichkolwiek zbiorników wodnych. I tak już przegraliśmy, więc po prostu pójdę spać. Może prześpię cały obóz, mam już dość tych przygód.
Kasia, wyciągnij mnie! Kasia!
Wydaje mi się, że wsadzenie kupy pieniędzy w ziemię i czekanie, aż fontanna wytryśnie, nie jest zbyt wiarygodne, prawda? Zdecydowanie. Mówiłaś, że jeździłaś z tatą na biwaki. Może wiesz, co robić? Zawsze braliśmy wodę ze sobą, żeby się nie martwić. Ja wiem! Trzeba owinąć gałązkę zielonych liści ciasno plastikową torbą, a wilgoć zacznie się tam gromadzić. W ten sposób podczas nocy można zebrać do litra wody. Dokładnie tak, dobra dziewczynka, ty i Ros jedziecie do domu na weekend. Hurra!
Widzisz, Stella? Nie zawsze pieniądze pomogą w wygrywaniu. To co, jedziemy, Ross? Spędzimy ten weekend razem.
Wiesz co, ja jednak nie chcę wracać do domu.
Czemu?
Pomyślałem sobie, że nie jest tu tak źle. Mam tu telefon, przyjaciela. Niech Stella pojedzie zamiast mnie.
No jak sobie chcecie. W takim razie Julka i Stella do zobaczenia w poniedziałek, a cała reszta pół godziny przerwy. Masz zupełną rację. Pieniądze wcale nie pomagają aż tak w życiu. No przecież ci mówiłam, nie wszystko da się kupić. O, tak, tak.